W 2020 roku, po renowacji, został otwarty jeden z najstarszych centrów handlowych w Kijowie – Karawan. Architektom i projektantom firmy UVT Group udało się stworzyć nowoczesne, stylowe, jasne wnętrze, a sufit listewkowy Kraft powstał jako jeden z kluczowych elementów nowego projektu. Głównym motywem w projektowaniu sufitów była konstrukcja dwóch poziomów listew o wymiarach 35 na 105 mm. Do wykończenia obwodu korytarzy zastosowano listwę o szerokości 88 mm. To zamówienie było doskonałym sprawdzeniem gotowości produkcji Kraft do wykonywania skomplikowanych zadań. W ciągu miesiąca wyprodukowano i dostarczono klientowi prawie 60 km liniowych listew i wszystkie niezbędne dodatki. Cięcie produkcji odbywało się również w fabryce. Całkowita liczba listew przekroczyła 20 tysięcy sztuk o wymiarach od 30 cm do 6 metrów. Takie podejście przyspieszyło proces instalacji i pozwoliło na uniknięcie niepotrzebnych połączeń. W rezultacie sufit wygląda solidnie i schludnie. Sufity listwowe mają nieograniczony potencjał do zastosowania w projektach, a centrum handlowe Karawan jest tego potwierdzeniem. A my w firmie Kraft jesteśmy zawsze otwarci na nietypowe rozwiązania i eksperymenty.